Cześć wszystkim, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Dziś pokażę Wam nowe rzeczy dla rebornów, które przyszły w ostatnim tygodniu i pokażę też trzy laleczki, które mam aktualnie na sprzedaż. I powiem Wam, że nie spodziewałam się takiego dużego zainteresowania lalą, którą pokazywałam Wam w poprzednim filmie, ale o tym za chwilę. Może zaczniemy sobie od smoków i zawieszek, właściwie od jednej zawieszki. Taka zawieszka przyszła do mnie w zeszłym tygodniu razem z innymi smoczkami. To jest taka zwykła, standardowa zawieszka firmy Lovi, czyli polskiej firmy, której właścicielem jest Canpol S A, czyli Canpol Baby, firma, którą chyba wszyscy znamy. Jedna z najtańszych firm na rynku naszym, ale też jej produkty są, myślę, bardzo fajne jakościowo i ona właśnie też jest właścicielem marki Lovi. Tutaj właściwie ta zawieszka jest mi niepotrzebna, bo ja nie lubię tych plastikowych łańcuszków. I tutaj właśnie taki klips kupiłam, żeby go przypiąć do takiej szydełkowej zawieszki, którą ostatnio zrobiłam. Właśnie o ten kolor mi chodziło, żeby, żeby to się fajnie zgrało, a, a chciałam właśnie taki jeden zaczep, nie drewniany, tylko taki bardziej płaski. No coś takiego sobie wymyśliłam. Tu, tutaj mam jeszcze włóczkę na końcu nieodciętą, żeby go tutaj w całości przymocować do tego zaczepu. Dalej mamy dwa smoczki dla wcześniaków, które zamówiłam i przyszły mi nie te, bo zamówiłam, już Wam pokażę, tylko sobie sięgnę po niego. Zamówiłam dokładnie te smoczki, dwa takie smoczki, a przyszły mi te. One są dokładnie też dla tych samych dzieci, czyli na rozmiar do trzydziestego tygodnia chyba? Chyba tak, do trzydziestego tygodnia, ale tutaj te końcóweczki mają inne, bo one są znacznie grubsze od tych końcóweczek, które były w tych smoczkach. Ja to kupiłam przez sklep internetowy, więc na początku zastanawiałam się, czy ich nie reklamować i, i prosić jednak o zamianę na, na te smoki. Ale już ostatecznie stwierdziłam, że dobra, już niech będą te. Akurat mi tutaj fajnie do zdjęć do jednej sesji spasowały, więc stwierdziłam, że dobra, niech sobie już zostaną. To jest firma Wishuti i bodajże wyprodukowana przez Philipsa.
Tak mi się wydaje, że to Philips wyprodukował te smoki. Tak, bo to jest tylko i wyłącznie dla dzieci w szpitalu, w inkubatorach, takich do trzydziestego, które urodziły się przed trzydziestym tygodniem ciąży. Tutaj piszę na smoczkach, że tylko do użytku szpitalnego, w życiu szpitalnym. One też nie są tanie, bo jeden taki smoczek kosztuje chyba dwadzieścia dziewięć złotych, coś takiego za niego płaciłam. Oczywiście miały być te, ale przyszły inne. A te są fajne, fajne, no tutaj już niestety już kiedyś obcięłam tą końcówkę. One mają w sobie to fajnego, że te końcówki są takie bardzo, bardzo cieniutkie. I właśnie chciałam go między innymi po to, żeby tą końcówkę lekko przyciąć i żeby miała do buzi dla Twinka, bo Twinek ma lekko rozchyloną buźkę i, i właśnie ten smoczek by idealnie jemu pasował. A tutaj niestety te końcówy są za grube, żeby je obciąć i, i to niestety nie wejdzie i nie będzie fajnie wyglądało. No ale trudno, na razie są te. Może jeszcze kiedyś dokupię inne, jak mi znowu przyjdą te same, no to, to będziemy wtedy reklamować. Kolejnym smoczkiem jest taki smok z doktora Browna bodajże. Nie wiem, czy ma tutaj logo, ale chyba nie ma. Bardzo ładny, już tutaj do niego dorobiłam magnesik. Fajny, podoba mi się, bo to wielu ubranek chłopięcych pasuje. Później mamy takie dwa fajne smoczki. Bardzo mi się kolor spodobał. W jednym nie odcinałam końcówki. Junior go próbował, nie spasowało mu, więc go tutaj zostawiłam dla lal. No a w drugim obcięłam końcóweczkę i jest na magnesik do buźki. A ten będzie po prostu do położenia obok lali, czy w wózeczku, czy w łóżeczku, albo ewentualnie do zdjęć. Następny smoczek mamy z firmy Suavinex. Nie wiem, jak to się czyta, bo to chyba jest francuska nazwa, nie polska, więc mm, to jest coś innego, ale oczywiście mogę się mylić, więc tutaj e, nie daję stuprocentowej gwarancji, jaki kraj jest właścicielem tej marki. Bardzo ładny jest, on mi się od zawsze podobał, więc tutaj e, postanowiłam go zamówić. Cudny, naprawdę jest bardzo ładny. Też nie są tanie, bo jeden taki smoczek kosztuje chyba też dwadzieścia osiem złotych. No ale jest naprawdę ładny, ładnie wygląda w buzi lali. Tutaj mu dorobiłam już magnesik, ale jak widzicie, tutaj niechcący się zahaczyłam o ten klej. Mi się rozpaprał na cały smoczek i niestety on się tutaj od spodu zabrudził. Widać to na szczęście tylko pod światło, więc nie jest to nic strasznego. Następnie mamy taki cudny smoczek księżniczkowy z taką małą różową księżniczką i z jej zameczkiem. To jest smoczek z firmy Luclea, czy Luclea, czy Luslea. To jest firma francuska, więc tutaj też niestety nie powiem Wam na sto procent, jak to się wymawia. W Polsce one są dostępne tylko w jednym sklepie. Akurat udało mi się na niego przez przypadek zupełnie trafić. I ten smoczek naprawdę mega mi się spodobał. Też już tutaj ma dorobiony magnesik.
Bardzo ładny jest. Dalej mamy smoczek z firmy Difrax. Nie jest to ani najtańsza, ani najdroższa firma na rynku. Myślę, że ona jest taka przeciętna. To jest smoczek chyba od dwunastego do szesnastego miesiąca. Tutaj ta jego końcówka mnie bardzo zaciekawiła, dlatego jej tutaj nie obcinałam. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Ona jest twarda, ona nie ma e, takiej bańki powietrza w środku. Nie wiem, może będzie to tak widać. To jest po prostu twardy, twardy silikon. No nie spotkam się jeszcze z takim smokiem. Mamy takie smoczki z firmy Lovi. Tutaj dwa są obcięte. Ten kupiłam dla juniora, bo jemu firma Lovi podeszła. Będziemy go jeszcze parzyć, zanim go dam młodemu. Ciężko je było znaleźć, ale znalazłam firmę, która właśnie je sprzedaje. To jest chyba jakiś stary wzór, bo w sklepach nie można go w ogóle dostać. Ale na Allegro trafiłam akurat na sprzedawcę, który jeszcze je miał. Bardzo ładne są, kupowałam je po, chyba po dziewięć złotych, więc naprawdę niedrogo. Śliczne są, a, a te smoczki zobaczyłam u Zuzi na naszej grupie, u tej samej Zuzi, która wylosowała nagrodę niespodziankę. Ta nagroda wczoraj wieczorem do niej doszła, więc cieszę się, że udało się to szybko zrealizować. I tym bardziej mnie cieszy, że Zuzia jest zadowolona z tej nagrody niespodzianki. I właśnie u niej i jej Franuś miał taki smoczek, co mnie zainspirowało do znalezienia takiego samego. I z tej samej serii właśnie były jeszcze takie jasnozielone, seledynowe. Właściwie to nie jest ani seledyn, nie wiem jak ten kolor nazwać, taki limonkowy, limonkowo-cytrynowy właściwie, bo to jest taki bardzo jasny zielony wchodzący w żółty. On też jest tutaj już y, zrobiony dla lal. I w tym tygodniu robiłam y, przegląd smoków juniora. I właśnie tutaj takie smoki już od niego wzięłam. Już ich nie używamy, a akurat dla lal tych samych nie miałam. Więc tutaj te końcóweczki im poobcinałam i, i będą tutaj do lalkowej kolekcji, do, do buziek dla lalek. Tutaj też już taki wzięłam od juniorka, bo on się już, już się okazuje być za krótki. Nawet tak specjalnie nie jest wymamlany, więc tutaj go nie, nie odcinałam na razie. Taki sam mam z magnesikiem, więc ten tutaj będzie dla laleczek, gdzieś sobie koło nich leżał obok. Bardzo ładny jest, mega mi się podoba ten wzór. I tutaj chciałam Wam pokazać, bo tutaj zamówiłam ostatnio nowy taki miętowy mm, smoczek z Bipsa. Junior miał taki sam, ale też już go zabrałam od niego, bo on go strasznie zmamlał. Także po prostu kupiłam mu nowy, a ten jeden jeszcze zostawiłam dla Lal, żeby po prostu z tą końcóweczką ładną sobie leżał obok. A od tego drugiego końcówkę odcięłam i zrobiłam magnesik. I patrzcie się, jak przy tych używanych wymamlanych, jak końcówka w tym smoku zczerniała strasznie. Tutaj zwłaszcza widać to po tej gumie przy, przy tym zaczepie. Tutaj w smoku nieużywanym one są takie właśnie jasno-żółtawe, a w tych wymamlanych przez dziecko one są już takie no praktycznie całkiem brązowe. Ta końcówka oczywiście aż tak brązowa nie była, ale była dużo, dużo, dużo ciemniejsza, więc ten smoczek postanowiłam wymienić na inny. Jak zobaczyłam, jak ta guma ściemniała, to doszłam do wniosku, że jednak jest już za bardzo zużyty i, i trzeba go po prostu wymienić na nowy, więc dostał nowy. A tutaj ten trafił do lalkowej kolekcji do buziek, a ten będzie sobie po prostu leżał obok. Tutaj jeszcze dokupiłam magnesiki do smoczków. Jakieś, nie wiem, dwa, trzy miesiące temu kupiłam ich około sześćdziesięciu i trochę mnie to przeraziło, że po tych trzech miesiącach te sześćdziesiąt magnesów już mi się skończyło. Więc tych smoków naprawdę jest dużo nowych. I tutaj dokupiłam też coś koło sześćdziesiątki nowych magnesików w różnych rozmiarach, bo zależy od lali, od ułożenia ustek i od smoka, który ten magnesik jest do nich doczepiany, więc ja używam różnych rozmiarów. Teraz Wam tak na szybko pokażę. Z nowych rzeczy mamy taki mały bodziaczek w rozmiarze czterdzieści cztery dla Wojtusia. Bardzo ładny jest. Później mamy taką piękną, grającą gwiazdeczkę nad łóżeczko. Cudnie gra, naprawdę cudną ma tą melodię. Może ja ją tutaj o, naciągnę, żeby nam grała. Mam nadzieję, że nie będzie za głośno, więc ją tutaj odłożę na bok. Ja tutaj sobie do tego gumkę przyczepiłam u góry. Ona jest tutaj przyczepiona tą gumką do lampki nad kołyską. To jest taka trochę prowizorka, ale ładnie to wygląda, więc, więc tutaj takim domowym sposobem ją umieściłam nad, nad kołyską. Dobra, odłożymy ją, niech sobie tutaj gra z boczku. Dalej mamy takiego bodziaka dla Lulu. Bardzo ładny, taki ażurkowy, z takimi ażurkowymi serduszkami. Śliczny jest. To był taki trzypak. Dalej mamy, o właśnie, taki bodziak w domki. Bardzo ładny. I do tego w kompleciku był taki bodziaczek zielony w malutkie, drobniutkie serduszka. Tutaj dla Lulu kupiłam, tak jak Wam już wcześniej mówiłam, taki sam komplet y, trzech bodziaków, jak kupiłam dla małej Emilki. Ja, go, ja je już pokazywałam w jednym z poprzednich odcinków, więc tutaj nie będę się powtarzać i pokazywać ich od nowa. To są po prostu te same bodziaki, tylko o, o rozmiar większy. A tu kupiłam jeszcze takie śliczne dwa otulacze. One są w zestawie z czapeczkami i z Łapkami, nie drapkami. Śliczne są. Ciężko mi tu będzie je rozłożyć, żeby pokazać Wam je w całości. Ale zaraz zobaczycie, jak lale wyglądały w nich na zdjęciu, więc one są naprawdę super do zdjęć takich e, rebornowo-szpitalnych. Tak to może nazwę. Wyglądają naprawdę świetnie, super się nadały. Później mamy taki mm, bodziak z sukienką dla Lulu, bardzo ładny. Tu jest dla Twinka taki bociak z jakimś pelikanem czy z jakimś ptaszyskiem. Też fajnie wygląda. Tu w ciuchach w piwnicy właśnie znalazłam jeszcze taką malutką koszuleczkę, o której całkiem zapomniałam. Z takimi morskimi zwierzątkami. Super, na Wojtka jest idealna. Tu wygrzebałam jeszcze właśnie taki z Donaldem bodziak. Trochę za duży na Wojtka, ale na Lulu jest dobry, więc kiedyś też pewnie może się przyda. Tutaj też całkiem zapomniałam o takim rampersiku z samolotem. On nawet może być dla juniora dobry. No, powinien być, więc tutaj pewnie nie zostanie z lalkami, tylko będzie go miał juniorek. A tutaj pewnie Wam już pokazywałam bluzeczkę, którą kiedyś kupiłam dla Twinka, czyli dla Emilki, taką z króliczkiem z firmy Nutmeg. Ostatnio na ciuchach trafiłam dokładnie na taką samą, tylko rozmiar większą dla Lulu. Więc tutaj dziewczyny będę mogła ubierać w takie same bluzeczki. Cudne są, bardzo fajnie wyglądają. A tutaj mamy już takie trzy laleczki, które mam aktualnie na sprzedaż. Tutaj ta pierwsza laleczka to jest taka laleczka w stroju misia. Ja już Wam ją kiedyś pokazywałam. Ona ma śliczną buzię. Ma tutaj do łapki przyczepiony smoczek. Ten smoczek oczywiście można odwiązać. Ona ma taki śliczny strój misiaczka. Jest to laleczka firmy Smallfoot. Zobaczcie, jaką ona ma tutaj śliczną tą buzię. Przepiękną ma tą buźkę. Naprawdę jest ładna. Na nią miałam chętne dwie osoby. Dwie panie tutaj się zgłosiły, które chciały już kupić tą lalę. Ale zgłosiła się też do mnie koleżanka, która chciała ją zarezerwować, więc, więc jej zarezerwowałam. Ale po kilku dniach niestety napisała, że jednak musi zrezygnować z zakupu tej laleczki. No więc trudno, no czasem się tak zdarza. Ja napisałam do tych dwóch pań, które były chętne, ale już się okazało, że kupiły nowe laleczki i już niestety nie były zainteresowane kupnem tej lali, więc, więc ta laleczka dalej jest u mnie, jeżeli ktoś byłby chętny. Ja tutaj cenę obniżyłam ze stu złotych do osiemdziesięciu pięciu.
E, oczywiście plus wysyłka, więc jeżeli jest ktoś zainteresowany, to zapraszam. Ja tutaj linki oczywiście umieszczę do ofert na O L X, umieszczę pod, pod tym filmem. No i to jest też jeden z powodów, dla których żadnych lalek nigdy nie rezerwuję, bo, bo niestety bardzo często tak się kończy, że ktoś rezerwuje czasem nawet na dłuższy termin i potem się okazuje, że tej lalki nie kupuje albo później się nie odzywa, nie ma z nim kontaktu, więc tutaj oczywiście do dziewczyny, która zarezerwowała tą lalę do koleżanki, nie mam żadnych pretensji, bo wiem, jaka była tam u niej sytuacja, no ale po prostu mówię ogólnie, jak, jak to wygląda z tymi rezerwacjami, więc to jest jeden z powodów, dla których nigdy tych lalek nie rezerwuję. Następna lala to jest taka lala hiszpańska, ona jest no, nowiutka. Tutaj jeszcze z metkami, yy, oczywiście ze wszystkimi certyfikatami, z oryginalnym opakowaniu, w oryginalnym woreczku. Ja tutaj ją kupiłam dla młodej, bo chciała taką hiszpańską laleczkę, żeby mogła ją kąpać, żeby mogła z nią pływać w baseniku. I po prostu w ofercie sprzedaży nie doczytałam się, że ona jest, znaczy nie doczytałam, nawet nie pisało w tej ofercie, że ona ma materiałowy korpusik, a ja wyszłam z założenia, że ona będzie winylowa. Więc niestety tutaj, tutaj firma już nie chciała przyjąć reklamacji. A mogłam sobie, sobie oczywiście mogłam doczytać to w internecie, no ale już trudno. Tą lalę kupiłam za ponad trzysta złotych, sprzedaję ją za dwieście dwadzieścia, więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to oczywiście zapraszam. Ona jest duża, ona jest większa od Twinka. Ona ma niby, w, ona ma niby wpisane czterdzieści osiem centymetrów, a tak naprawdę, no jak popatrzycie na tą obok, która ma pięćdziesiąt pięć, to one tak naprawdę niewiele się różnią. I tutaj jeszcze do niej od siebie dokładam wyprawkę, którą możecie zobaczyć w ofercie sprzedażowej. I to jest ostatnia lala, którą pokazywałam Wam w ostatnim filmie. Ona jest za dwieście sześćdziesiąt złotych plus wysyłka. Ja ją, tak jak już mówiłam, kupiłam za trzysta sześćdziesiąt w poniedziałek, więc nawet nie minął jeszcze tydzień, odkąd jest u mnie. Ona ani razu nie była jeszcze przebrana, więc ona cały czas jest w tych samych ubrankach. Ja tylko z niej ściągnęłam tutaj te zabezpieczenia z rączek, z nóżek, z buzi i, i tutaj jednak stwierdziłam, że zamówię ten sam kit tej lali, bo on mi się bardzo podoba, tylko u profesjonalnej artystki do pomalowania, bo, bo jednak, jednak ten chiński zamiennik nie zadowala mnie na tyle, żebym tą laleczkę sobie zostawiła. A tutaj myślę, że ktoś może się ucieszyć taką lalą. Zwłaszcza, że ona jest bardzo fajna dla dzieci, bo jest leciutka, ona nie ma tutaj takiego obciążenia jak te lale Reborn, oryginalne robione przez artystki. Ona jest dużo lżejsza. Tutaj ta laleczka na O L X cieszyła się naprawdę dużym zainteresowaniem, dalej się cieszy, ale większość osób, która do mnie pisze, chce kupić albo za dwa tygodnie, albo za trzy tygodnie, albo prosi, żeby zostawić do końca miesiąca, albo żeby jeszcze cenę obniżyć, więc tak jak mówię, ja ceny nie obniżam, nie rezerwuję, nie ma takiej opcji.
Jeżeli ktoś chce kupić, bo są dwie takie naprawdę mega zainteresowane dziewczyny i, i pieniążki mogą wpłacić w poniedziałek, bo nie mają swoich kont, więc tutaj spokojnie do poniedziałku myślę mogę poczekać. Jak żadna z nich się nie zdeklaruje na sto procent, że faktycznie ją kupi w poniedziałek, to, to ona dalej będzie dostępna. Tutaj też kilka osób prosiło na przykład o, tak wymieniam przykładowo, o pokazanie wszystkich ubranek, zdjęcie każdego ubranka oddzielnie, które Lala zabierze ze sobą, zdjęcie każdego smoczka, każdej pieluchy, każdego detalu. Eee, więc jeszcze osoba, która właśnie chciała tyle zdjęć, prosiła o to, żeby jeszcze nagrać film z pakowania Lali. No to oczywiście mogę zrobić. No dużo, dużo takich wymagań. Po czym na drugi dzień pisze, że prosi, żeby zostawić ją do końca miesiąca, bo teraz nie ma pieniędzy. No to powiem Wam słabo, bo jeżeli mnie na coś nie stać, to ja tego po prostu nie kupuję. Jeżeli w danym momencie jest coś wystawione, a wiem, że teraz nie mogę sobie na to pozwolić, to po prostu nie piszę do takiej osoby i nie zawracam jej gitary, żeby mi to odkładała i czekało na mnie, bo to jest bez sensu. A tak jak Wam mówię, często zdarza się tak, że tą daną rzecz się komuś odłoży, a potem ta osoba tego nie kupuje i ja to już przerabiałam naprawdę wiele, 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 wiele razy. Więc tutaj w takie rzeczy się nie bawię. Kto pierwszy, ten lepszy, więc tutaj taka zasada obowiązuje. I myślę, że to jest najbardziej sprawiedliwe ze, ze wszystkiego. Więc tutaj ta lala, jeżeli w poniedziałek nie zostanie sprzedana, to będzie, będzie ją można dalej kupić. Dobra, i tutaj na koniec możecie sobie zobaczyć moich stałych domowników. Tutaj Wojtuś ma nową koszulkę z myszką Miki. Smoczek ma oczywiście z tym samym wzorem, bo lubię takie rzeczy dobierać do siebie. Spodenki ma takie, które już kiedyś kupiłam, ale tutaj fajnie na nim wyglądają, są za duże. Tutaj mój junior był często w niej ubierany, ale z nich wyrósł, więc tutaj one wróciły do Wojtusia. Dla Lulu, tak jak widzicie, kupiłam taki fajny rampersik, czy właściwie takie ogrodniczki z krótkimi spodenkami. Cudne są, naprawdę są fajne. Tutaj też kilka opasek kupiłam do włosków. To jest właśnie jedna z nowych. No a Twinek jest ubrany w swoje białe, w białe ciuszki, w biały taki zestawik, który uwielbiam. Uwielbiam Twinka w ogóle w białych rzeczach. W ogóle reborny bardzo fajnie wyglądają w jasnych ciuszkach. Ja im może te smoczki pozabieram z buzi, żeby lepiej im te śliczne buźki było widać. A poprawiłam tutaj troszkę tego Twinka, bo leżał nam jak skóra z wilka. Dajcie jeszcze znać w komentarzach, czy chcecie, abym robiła takie dłuższe filmiki raz w tygodniu, czy wolicie na przykład taki, powiedzmy, siedmiu-dziesięciominutowy filmik, dwa, może trzy razy w tygodniu. Tutaj zobaczę, jakie, jakie jest Wasze zdanie na ten temat i, i tutaj się postaram do Was oczywiście dostosować, bo ten kanał jest dla Was, nie dla mnie. Ja tego oczywiście nie robię dla żadnych subskrypcji, dla lajków, jak niektórzy. Mnie to naprawdę mało interesuje. Ja to robię dla Waszej, dla mojej przyjemności, bo o, takie nagrywanie filmików, dzielenie się po prostu tą moją pasją naprawdę niesamowicie mnie relaksuje i uszczęśliwia, więc, więc tutaj y, zdam się na Was, którą z opcji wybierzecie. Ja tutaj się, tak jak mówię, postaram oczywiście dostosować do tego. To na dzisiaj to tyle i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!